Cześć, witajcie. Dzisiaj myślałam, że popracujemy trochę na zewnątrz w ogrodzie, ale pogoda jest tak brzydka. U Was leży śnieg, u mnie silne wiatry i co chwilę deszcze, więc się na zewnątrz pracować nie da. Przechodzimy do szklarni. Dzisiaj wsadzę w ziemi tutaj w szklarni e, kapustę pekińską, którą wysiewałam dziewiątego lutego. Zobaczcie, jakie piękne sadzonki wyrosły. Wykiełkowałam ją w domu na parapecie i jak tylko wykiełkowała, przewiozłam ją tutaj do szklarni. Była cały czas pod tunelem z białej włókniny, tym, który tam widzicie odsłoniętym. No i jak widzicie, już jest naprawdę piękna i czas ją przenieść do gruntu, czy do szklarni, do ziemi. W zeszłym roku też w ten sam sposób uprawiałam kapustę pekińską i muszę się Wam pochwalić, że pierwszy raz miałam tak piękne, satysfakcjonujące zbiory, także bardzo Wam polecam, jeżeli macie tunele, szklarnie, żeby właśnie sobie teraz te kapusty pekińskie powsadzać. Chodźcie zobaczyć, jak to zrobię. Ziemię w szklarni tutaj <laughs> na okrągło podlewamy, więc jak widzicie, jest taka dość wilgotna, chociaż szału nie ma, mogłaby być lepiej. Odchwaściłam ją przed chwileczką. Tutaj stały wszystkie tace z rozsadami. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to wiecie, co tutaj rosło. W każdym razie też tutaj między innymi stały właśnie kapustne. Za chwileczkę przygotuję tutaj ziemię, odpowiednio ją nawiozę, bo po tej stronie w tym roku będą rosły ogórki i papryki. Także przygotuję już sobie te, tą część skrzyni już pod te uprawy, bo kapusta pekińska, jak ją teraz wysadzę, to ona będzie zbierana od połowy maja aż do końca maja, nawet w pierwszych dniach czerwca. Początkowo nie będzie w ogóle konkurowała z ogórkami i z innymi rzeczami, które tutaj posadzę i posieję, ale w późniejszym czasie, właśnie gdzieś tam już na początku czerwca, trzeba będzie już ją zebrać. Ale do czerwca jeszcze jest bardzo dużo czasu i warto wykorzystać ten moment, gdzie jeszcze ogórki ani nic takiego tutaj nie rośnie. Ziemię, jak widzieliście, odchwaściłam. Teraz tutaj nawiozę tym nawozem organicznym, który używam od zeszłego roku. Nawóz świetnie się sprawdził w zeszłym roku, więc mam nadzieję, że w tym roku również. Wysiewam go dość sporo. To jest nawóz organiczny z bardzo dużą masą organiczną, jest ekologiczny, z certyfikatem do upraw ekologicznych. Gdzie go zamówić, możecie zobaczyć w opisie tego filmiku. Ten nawóz ma bardzo dużo masy organicznej. On nie może leżeć na wierzchu, bo będzie pleśniał. Trzeba go zakryć. Teraz wymieszam go po prostu z tą wierzchnią warstwą ziemi i na to wszystko dam zaraz kompost. Taki ładny, przesiany. Czekaj, tutaj to rozbijemy.
Takie większe części trzeba odłożyć, a takie nawet nie do końca rozłożone tutaj od zeszłego roku jeszcze mogą zostać. Słuchajcie, kompost jest bardzo ważny w ogrodzie. Po pierwsze zapewnia masę organiczną, a po drugie pięknie magazynuje wodę. Także e, warto go szczególnie w szklarniach dodawać. Sobie ładnie, równomiernie go rozłożę. W późniejszym czasie, jak tutaj już wsadzę sobie ogórki i paprykę, rozłożę tutaj biowłókninę, tą, którą miałam w zeszłym roku. Póki co na razie jeszcze nie. Pokazały się u mnie w szklarni ziemiórki, więc muszę rozłożyć tablice lepowe i opryskam to nemazalem, bo słuchajcie, za chwileczkę tutaj będę miała całą produkcję wszystkich kwiatów, e, które mam. Porozkładam tutaj wszędzie sobie te doniczki i nie chcę, żeby te ziemiórki niepotrzebnie osłabiały mi moje sadzonki. Dodatkowo dookoła szklarni obsypałam już tym ekologicznym środkiem na ślimaki. Jakie środki używam, wszystko macie w opisie tego filmiku. Ślimaki uwielbiają młode rozsady, więc trzeba no, czymś tam te ślimaki wyłapywać albo no, używać jakichś środków, które je zwalczają. Jeżeli macie problem ze ślimakami albo mieliście w zeszłym roku, to musicie zrobić z tym porządek, bo ślimaków w tym roku będzie po prostu więcej. Z roku na rok ten problem będzie tylko się nasilał. Dobra. W szklarni tutaj za tymi skrzyniami mam belkę i tam jest jeszcze trochę ziemi. Ja najczęściej ten środek na ślimaki po prostu tam wysypuję i te ślimaki, które z zewnątrz przychodzą do środka, po prostu najpierw spotykają się z tym środkiem na ślimaki, no i nie wchodzą mi już do środka. W szklarniach już sobie wstawiłam beczki, napełniłam wodą, bo jak podlewam moje rozsady i tutaj te wszystkie rzeczy, które rosną, a rosną naprawdę przepięknie, już cebula jest ogromna, ogromne też są szpinaki i sałaty, to nie chcę podlewać ich taką, wiecie, lodowatą wodą ze studni, tylko właśnie taką trochę ogrzaną. Jak wiecie, od zeszłego roku stosuję też w swoim ogrodzie kwasy humusowe i bakterie i też właśnie tutaj tą ziemię, którą uszykowałam sobie, nimi podleję. Uszykowałam na dole sobie dziesięć litrów wody. Dodam do tego kwasy humusowe i bakterie. Kwasy humusowe, no muszę dla Was nagrać odcinek o kwasach i bakteriach. Obiecuję, że się w końcu za to zbiorę. Kwasy humusowe mają za zadanie to, żeby systemy korzeniowe roślin się mocno rozrastały, żeby lepiej chłonęły wszystkie nawozy. Nie musimy dawać aż tylu nawozów, bo po prostu chłoną lepiej. Dodatkowo bakterie mają za zadanie wzmacniać nasze rośliny, a właściwie nie dopuszczać do nich chorób, bo wiecie, no łatwiej jest zapobiegać niż leczyć. Kwasy humusowe znacznie poprawiają stan gleby. Także jeżeli macie gorszą glebę, to też bardzo, bardzo Wam te kwasy polecam i bakterie. Słuchajcie, ja sobie tak rozpuszczam w mniejszej konewce, bo łatwiej jest wymieszać. One się dobrze rozpuszczają, ale jednak gdzieś tam, żeby się równo rozmieściły, to sobie je Tutaj w tym rozmieszam. I kwasami humusowymi i bakteriami podlewam moje rozsady, ale też wszystko, co mam w ogrodzie, nawet trawnik. Może bakteriami nie podlewałam trawnika, ale kwasami podlewam. Na opakowaniu, <laughs> na etykiecie od producenta jest napisane, żeby kwasy i bakterie używać przy wysiewie, przy pikowaniu, przy sadzeniu do gruntu, no i później kwasami co dwa tygodnie. Też jest bardzo fajny środek z algami, który powoduje, że jak sadzonki przemarzną lekko albo gdzieś tam jest susza, to one po prostu te sytuacje takie stresowe lepiej przechodzą. Podlewamy. Ziemię sobie tutaj dość mocno podleję i za chwileczkę będę sadziła kapusty. W szklarni kapusta pekińska rośnie naprawdę bardzo szybko, więc możemy ją posadzić troszeczkę ciaśniej niż na przykład w gruncie. Ponieważ tutaj dobrze dokarmiłam ziemię i będę dbała o to, żeby na okrągło było jej wilgotno, no to posadzę ją w odległościach około trzydziestu pięciu centymetrów w dwóch rzędach, bo tyle akurat mam sadzonek. Nie chcę jej sadzić w innych miejscach, bo wiem, że później będzie mi przeszkadzała. Mam do posadzenia jeszcze kapusty głowiaste tutaj w szklarni, więc wiem, że po prostu to miejsce tutaj przeznaczę na kapustę pekińską. Kapustę pekińską sadzimy na tą samą głębokość, na którą rosła w doniczkach. Zobaczcie, jak pięknie ukorzenione. Kapusta pekińska ma zupełnie inne korzenie niż kapusta głowiasta. Inaczej rośnie. Kapustę głowiastą możemy posadzić nieco głębiej, a kapusty pekińskiej nie można za głęboko sadzić. Zostały mi tu jeszcze dwie sadzonki kalafiora bora, więc też już z racji tego, że zabrakło mi kapusty pekińskiej, to wsadzę go tutaj obok.
Teraz jeszcze wszystko dodatkowo podleję. Podlewać po posadzeniu zawsze trzeba. Wszystkie kieszenie powietrzne, ziemia, która gdzieś tam nie dotarła do korzeni, wszystko musi być zalane. Dzięki temu, że podlejecie swoje sadzonki, jeżeli gdzieś tam koło korzenia nie było ziemi, bo gdzieś tam nie docisnęliśmy, wszystko ziemia ładnie z, z wodą spłynie i uzupełni te wolne szczeliny. Jak widzicie, kapusta posadzona, wszystko ładnie podlane. Teraz, ponieważ mamy bardzo brzydki <laughs> i zimny kwiecień, to muszę to wszystko nakryć białą włókniną. Białą włókninę mam razem z takim kocykiem wełnianym, okrywowym, właśnie też do rozsad. I to wszystko naprawdę świetnie trzyma temperaturę. Na Instagramie bardzo często Wam pokazuję, jak kształtuje się pogoda między tą, która jest na zewnątrz, a tą, która jest tutaj pod tymi tunelami. I naprawdę często jest, że mamy sześć osiem stopni różnicy. To jest bardzo dużo, bo jeżeli w ciągu nocy mamy minus trzy w najniższym krytycznym momencie, no to w szklarni jest w tym momencie dwa stopnie pod tunelem. To jest bardzo duża różnica temperatur, bo jak jeszcze włożymy sobie jakiś tam zniczy w jakichś latarenkach takich metalowych, pamiętajcie, żeby nie wkładać zwykłych plastikowych zniczy, bo może być e, tragedia. W każdym razie, jak tylko delikatnie czymś podgrzejemy pod tymi tunelami, to temperatura jest jeszcze wyższa. Na razie mam wsadzoną rzodkiewkę, sałatę, kapustę pak choi, groszki cukrowe i kapustę pekińską. Nie potrzeba tego grzać, tak jak jest, jest ok. Tutaj, słuchajcie, mam w ogóle wysiane pomidory, tak na próbę pod tymi tunelami. Jak widzicie, wykiełkowały, więc no <laughs> czarno na białym, że to, co mówię z różnicami temperatur, jest prawdą, bo pomidory, jeżeli by było za zimno, to by nie wykiełkowały. A póki co one sobie tutaj ładnie leżą cały czas. Włókniną i na to ten kocyk. Ten kocyk jest fajny, ale bez włókniny, która jest sztywniejsza pod spodem, bardzo mocno się rozciąga. To jeszcze by mogło być dopracowane bardziej, ale temperaturę jak na wełniany owczy kocyk trzyma rewelacyjnie. No i tak to zostawiam. Zostawiam lekką lukę, żeby tam cyrkulacja powietrza była lepsza i tyle. Na dzisiaj to wszystko. Kapusty posadzone. Trzymam kciuki za to, żeby pogoda się poprawiła, żebyśmy mogli zacząć tak naprawdę już działać w naszych ogródkach. Jeżeli u Was leży śnieg, to możecie go wykorzystać i włożyć go do szklarni, żeby nawodnić ziemię. Do zobaczenia.